Na Śląsku właśnie mieliśmy spotkanie w Fundacji Rozwoju Kardiochirurgii imienia profesora Zbigniewa Religi. Panie prezesie, bardzo proszę kilka słów o tym spotkaniu.
Dziękuję. Proszę Państwa, no, jesteśmy w bardzo interesującym miejscu i to interesującym z różnych punktów widzenia. Z jednej strony ono jest interesujące z punktu widzenia Polskiej Służby Zdrowia. Tu dzieje się bardzo dużo dla tego, co ma służyć leczeniu osób chorych na serce, ciężko chorych na serce, w tym także dzieci. I tutaj mamy przedsięwzięcia, które są w czołówce światowej. Warto to podkreślić, jeszcze do tego wrócę. Ale oczywiście na tym tle warto i trzeba przypomnieć postać profesora Religi, twórcy tej fundacji, twórcy tego ośrodka, człowieka, który odniósł w tej dziedzinie ogromne sukcesy i który pozostawił testament. Tym testamentem jest projekt reformy Polskiej Służby Zdrowia. Ja chciałem Państwu powiedzieć, że uważam, że obowiązkiem przyszłego prezydenta, tego, który będzie wybrany w najbliższych tygodniach, jest doprowadzić do zgody w tej sprawie i doprowadzić do tego, by Polska Służba Zdrowia mogła zacząć w końcu, w krótkiej perspektywie działać tak, jak działać powinna. To znaczy służyć pacjentom, wszystkim, niezależnie od ich kieszeni, i jednocześnie wykorzystywać całą tą ogromną inwencję, którą mają polscy naukowcy z tej dziedziny, i wykorzystywać całą tą umiejętność, ten zespół umiejętności, całą dobrą wolę, poświęcenie, którego tak wiele jest wśród lekarzy, pielęgniarek, innych pracowników służby zdrowia. Ja z powodów rodzinnych mogę to od wielu tygodni na co dzień, dokładnie na co dzień obserwować. I obserwuję to naprawdę z ogromnym podziwem. I widzę, że to dotyczy zarówno ludzi znanych w kraju, jak i najskromniejszych ludzi, często takich, którzy nawet nie mają prawa do emerytury. I to jest i piękne, i wielkie, i potrzebne, ale to można załatwić tylko w ramach publicznej służby zdrowia. Powtarzam, uważam, że takie jest zadanie przyszłego prezydenta i jeżeli ja nim zostanę, to z całą pewnością przystąpię do działania w tej dziedzinie. I teraz, proszę Państwa, sprawa druga, o której też tutaj można powiedzieć. Ja będę jeszcze w Mikołowie, będę w eksperymentalnej kopalni Barbara, będę się stykał, można powiedzieć, inną częścią śląskiej nauki.
I to jest bardzo ważne, dlatego, bo Śląsk to jest wielkie zagłębie naukowe. Zresztą także w innych dziedzinach działalności intelektualnej czy artystycznej Śląsk ma bardzo wiele do zaoferowania. I ten nowoczesny Śląsk, ten Śląsk, na którym się buduje sztuczne serce, bo przecież taki jest ostateczny plan, który tu jest realizowany. Śląsk, który opanowuje najtrudniejsze i potrzebne dzisiaj bardzo technologie przetwarzania węgla, wytwarzania gazu pod ziemią, produkowania energii bez CO2, czyli rozwiązuje problemy z punktu widzenia Polski, ale także Europy, wymogów Unii Europejskiej, niesłychanie wręcz ważny. To jest Śląsk, o którym powinniśmy pamiętać. To jest Śląsk przyszłości i to jest Śląsk tego dobrego połączenia. Połączenia tradycji, tej mocnej śląskiej rodziny, śląskiej pracowitości, śląskiej umiejętności zbiorowego działania z tym wszystkim, co niesie współczesność i co łącznie nazywa się nowoczesnością. My chcemy nowoczesnego Śląska, ale nie na zasadzie mechanicznego likwidowania tego, co tworzyło Śląsk tradycyjny i co w dalszym ciągu jest ogromnie cenne, tylko na zasadzie tego połączenia, które w niejednym punkcie na świecie przyniosło wspaniałe rezultaty. No, przykładem jest Bawaria. My byśmy chcieli, żeby Śląsk szedł tą drogą. I kiedy jestem tutaj, kiedy będę w Mikołowie, to właśnie po to, żeby bardzo mocno i wyraźnie powiedzieć, że takiego Śląska chcemy, ja go chcę i jeżeli zostanę wybrany prezydentem, to uczynię wszystko, co w mojej mocy, żeby Śląsk tą drogą szedł. Żeby był terenem wielkiego rozwoju, szybkiego rozwoju, był terenem nowoczesnym, nowoczesnym Śląskiem, który jednocześnie szanuje swoje tradycje, który nie likwiduje przemysłu węglowego, bo nie ma żadnych powodów, żeby ten przemysł, jeżeli tylko jest odpowiednio nowoczesny, likwidować, który stanowi jeden z filarów Rzeczypospolitej. Dziękuję Państwu.